Ty może ściągnij z tego. Masz już?
Ta, nagrywa się już.
Dobra. Lecimy?
Ta, lecimy.
Jesteśmy już na głośniku?
Jesteśmy już na głośniku.
A więc witamy Was na pierwszym meczu i wyjątkowym, bo jest to mecz pożegnalny Zibiego.
Nie za blisko, nie za blisko.
Zibiego żegnamy dzisiaj Zibiego, to jest jego ostatni turniej, bo Zibi zjeżdża do Polski. A więc pożegnanie i chyba historyczne takie, bo jeszcze takiego meczu nie mieliśmy. A więc nie zjeżdżajcie do Polski, bo nam się nie chce organizować takich meczy, bo to jest jednak czasochłonne. A wy nam się przydacie jeszcze, bo wiadomo, jak jesteście, biznes, interes się kręci, nie? <laughs> A więc let's go.
Tam jest tym, wchodzisz to w szóstce jest.
O, chcesz wszędzie show skraść, co? A więc mamy już pierwsze ustalenia, już sędziowie są na środku. Jest ekipa mistrzów, legend mistrzów UK. Już wam przedstawiam. Michał Śrama, Milan Ukojko, Rafał Lul, Michał Ukojko mówiłem, Milan Radecki, Rafał Lul, Łukasz Budziński na bramce, Rafał Skwara. Rafał Skwara! I Dominik Bajon. I zaczynamy. Razem ze mną na mikrofonie jest mój drugi prowadzący, mój redaktor z Gruby w akcji, Patryk Turlinski. Siema, Patryko.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. To czysta przyjemność, że dzisiaj akurat Łysy mnie wybrał na komentowanie lub po prostu braki kadrowe, jak byśmy to nazwali. Aczkolwiek na pewno coś nowego ze względu na to, że ja często niestety jestem od strony jakby edytowania, nagrywania, więc mnie nie widać, ale będzie mnie dzisiaj na pewno słychać.
Dokładnie, zostawmy to na grupę i miejmy nadzieję, że tym razem to nie wyjdzie. A więc lecimy. Siemaneczko jeszcze raz w gorącym Daventry. Dzisiaj pogoda ma nam sprzyjać, ma być typowo pogoda do grania. A więc, no już na dzień dobry kontrowersja, bo te stroje miały być widoczne, a jednak Old Boys Poland przygotowało również białe. Mistrzowie UK z szacunku do Zibiego ubierają narzutki.
Chodź, przejdziemy sobie na drugą stronę, będzie więcej miejsca.
Lecimy na drugą stronę i będzie się działo. Przedstawiam wam skład jeszcze raz legend, a więc Michał Śrama, Milan Radecki, Michał Łukojko, Łukasz Budziński, Rafał Lul i nasz golkipa, jeden z MVP jednego turnieju, a więc Łukasz Skwara. I lecimy z tym z gorącego Daventry. Będzie moc.
Tylko tego ostatniego słowa nie ma.
Energia będzie również, energia będzie również, a więc lecimy, reguły prawdopodobnie 2 razy po 5 minut, a więc Zibi, lecimy tu dla ciebie, jest to mecz specjalnie dla ciebie i pięknie, pięknie, zaczynamy. Old Boys Poland przy piłce, dogranie, rozegranie, co zrobi zawodnik Old Boys do Zibiego. I tu przejście do zawodnika z numerem 85. Przepraszam was, że nie będę wymieniał ich imion, bo nie do końca ich wszystkich znam, jeżeli chodzi o imiona. I przejście i kontra byłaby może i dobra, ale tam Rafał Lul dzisiaj w obronie. I to jest też zdziwienie, bo to jest bramkarz, który No nie wychodzi za bardzo spoza tego swojego pola, a dzisiaj się zdecydował zagrać właśnie na pozycji gdzieś tam obrońcy razem z Łukaszem Budzińskim, z którym się zna z Warriors Coventry i Milan Radecki, ale rozegranie świetne do Michała Ukojko. Oni się znają z Karmy Leicester, bo jeszcze niedawno występowali razem i dzisiaj staną naprzeciwko siebie, bo jeden gra w Trapsky and Friends, a drugi gra w Karmie Leicester, jest jej legendą. I teraz Old Boys Poland przy piłce, zawodnik numer 85, rozegranie do środka i co on zrobi? Przejmuje Michał Śrama, rozegranie do Michała Ukojko, Milan Radecki, podanie jeszcze raz i strzały, gol! I nie ma gola, brawo Zibi, co za wejście!
Ależ piękna interwencja naszego kolegi, którego dzisiaj żegnamy.
Jeszcze Budziński, brawo Łuki!
Teraz, o! Bardzo, bardzo dobra interwencja, zresztą Zibi jest z tego znany, już na poprzednim etapie pokazał i chyba utarł nosa, jak dobrze pamiętam, Jodze, zgadza się Kacper?
Dokładnie, dokładnie, on utarł nie jednym już na tym turnieju nosa. I teraz Old Boys Poland przy akcji, co zrobi? Rozegranie i wchodzi na boisko Dominik Bajon, rozgrywa do zawodnika Yogi Bonito. Jeszcze jedno podanie i teraz Łukasz Budziński, jeszcze raz, przekładka, cyk, podanie do Rafała Lula. Co zrobi Rafał Lul? Spokojnie rozgrywamy tu Łukasz Budziński. Rozegranie do Dominika Bajona, jeszcze raz przy piłce, czy będzie próba strzału? I jest próba strzału! Brawo, brawo Zibi! Co za wejście!
No powiem szczerze, że chyba tego się nie spodziewaliśmy, <laughs> aczkolwiek też nie można zabierać kredytu.
Siema Wenecja.
Szybkie rozegranie do tyłu, przy piłce Łuki Budziński. Oddanie do Bajona.
Tiki taka, tiki taka da Wentry. Rafał Lul. Łukasz Skwara. Dominik Bajon. Same legendy, jak słyszycie. Podaje do mi... Nie, jednak próbował tutaj znaleźć Michała Śramę, ale nie dało się. Kiero w akcji, ale dobrze, dobrze to wyglądało. Kiero tutaj walczy, out dla legend. Ej, Old Boys, Old Boys w kontrze. Nie ma, nie ma. Rafał Lul twardy jak w PPC. I Dominik Bajon. Rozegranie do Łukasza Skwary. Łukasz Budziński. Będzie próba strzału? I jest próba strzału, ale Zibi! Zibi, lata lecą, ale ten zawodnik wciąż w formie i na Open też byśmy mogli go oglądać.
No powiem szczerze, że <laughs> nie spodziewałem się takiej intensywności, szczególnie, że chłopaki zaraz mają tak naprawdę mecze grupowe, ale jednak każdy tutaj zostawia serducho. To jest mecz godny pożegnania Zibiego, także wszyscy się starają, jak najbardziej potrafią.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. A my się cieszymy, że z ambasadą możemy wam ten mecz relacjonować i już go zobaczycie u nas na kanale i to jest też fajnie, że jesteśmy razem z wami, bawimy się tutaj razem z wami, ale wróćmy do meczu, bo już legendy mistrzów UK w akcji. Strata, złe rozegranie Łukasza Budzińskiego, idzie kontra, idzie kontra. I Dominik Bajon ją przecina, przecina. Do kogo dogra? Ale technika. I rozegranie do Rafała Lula. Rafał Lul gdzieś strata, ale piłka znowu przy piłce mistrzów UK. Czy będzie znowu kolejna próba strzału? Nie, Milan Radecki, ale tam przecina zawodnik Old Boys Poland.
I teraz Michał Kojko, jak w Warszawie na trzy rogi karne, ale nie. Rafał Skwara tutaj na razie nie ma roboty.
Jest tutaj akcja, jest tutaj akcja za akcja, cios za cios, odebranie za odebranie. No ja jestem w kompletnym szoku, bo nie spodziewałem się naprawdę takiej intensywności. Tutaj błąd Legend UK.
Sorry, Patryk, jeżeli czasami zabieram ci głos, ale po prostu tym meczem tak się ekscytuję, bo już długo się o nim mówiło i wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny, historyczny mecz, bo takich meczy jeszcze nie mieliśmy, jeszcze nikogo nie żegnaliśmy na boisku.
Jeszcze nie. Ostatnio było pożegnanie Borysa, ale jednak to nie był mecz. To nie był mecz, nie było to zorganizowane właśnie w ten sposób, a tutaj jednak stanęliśmy na wysokości zadania i jakby dzięki współpracy z mistrzostwami jesteśmy w stanie zorganizować taki oczywiście mecz pożegnalny jednego z zawodników.
Dokładnie i tu możemy podziękować również Szymonowi Krysiakowi za udostępnienie boiska, za udostępnienie sędziów i za to, że stroje i wszystko zostało dopilnowane tak, jak miały być. I nie ukrywajmy, no, że organizacja, jeżeli chodzi o Szymona, zawsze to nie tylko turnieje, ale i poza.
Dokładnie tak.
Milan Radecki.
Tutaj chyba kontuzjon. Chyba Trąbski nie będzie z tego zadowolony. Właśnie zerkam do tyłu. Chłopaki chyba spoglądają wręcz przerażeni, bo jednak Milan zaraz ma swoje mecze grupowe i nie wygląda to obiecująco.
No, nie ukrywajmy, że Milan gdzieś tam się boryka już dłuższy czas z kontuzją. Widzimy.
Przyznaj się, że dogadałeś się z chłopakami, żeby go skontuzjowali, żeby po prostu dzisiaj w końcu wrócił do roboty, tak jak na ostatnim odcinku, w sumie, który dzisiaj wleciał o godzinie 10, punktualnie o 10 i nawet tam się pytali go, kiedy wraca do roboty, więc chyba dogadałeś się z chłopakami odnośnie tego, żeby już dzisiaj właśnie był dostępny z powrotem do redaktorki.
Patryk krótko, plan wypalił.
<laughs> Wszystko.
<laughs> A więc lecimy. Rafał Lul.
Faktura opłacona?
Nie do końca.
<laughs> Będziesz jeszcze spłacał.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. I Rafał Lul znowu przy piłce, Dominik Bajon. I zobaczymy, z kim rozegra. Z Michałem Ukojko. I jeszcze raz Dominik. Michał mówi tu już śmiało, śmiało, ale on ogrywa do Michała Śramy, do Kiero i teraz rozegranie dużo nie brakowało. Ja ci powiem, że jestem w szoku, bo troszeczkę jest ta ostra gra ZIBI Old Boys Poland i nie ma co ukrywać, grają twardo.
Właśnie miałem się za ciebie zapytać. Mamy już parę minut, gdzie już chłopaki grają. Jak oceniasz, czy ten mecz zakończy się wygraną Legend, czy jednak Old Boys Poland?
Chciałbym remis.
Chciałbyś remis.
Albo nie, niech wygra ekipa Zibiego. Ostatni mecz, niech będzie wygrany. Znaczy nie ostatni, bo on tu jeszcze dzisiaj zagra swoje mecze turniejowe. A ja. Próba strzałów Rafał Lul.
O, Rafał to i Luja ogłuszacza umie strzelić i tutaj niby w bramkę, a na co dzień stoi na bramce i broni tych strzałów, więc
Ale
Jeżeli miałbyś stawiać, kto będzie strzelcem dla Legend i kto będzie strzelcem dla ekipy Zibiego?
Michał Husejko jest strzelcem, <laughs> bo jest właśnie przy piłce. Nie, żartuję, śmieję się.
Co tam się stanęło się? Halo, halo.
Nie obstawiam, nie zakładam, powiem Ci, niech się chłopaki bawią, bo to jest właśnie ten cel najważniejszy. Nieważny jest tutaj nasz wynik, ważna jest bita piona, ważne jest zakończenie gdzieś w fajnym stylu i też dodajmy też troszeczkę powiedzmy o Old Boys Poland. Póki mamy przerwę na razie, jest to ekipa, która już dość długo działa na rynku. Z tego, co mi się wydaje, od 2016 roku można ich było zobaczyć w Polsce, jednym z turniejów w Turcji. Jeżdżą co rok na Majorkę i tutaj są często z nami na Over 35. Nie zdecydowali się na grę w Open, bo jednak nie ukrywają, że ich wiek na to nie pozwala. Ale tutaj prezentują się z najlepszej formy. Ich ostatnie mecze i rezultaty pokazują, że są gdzieś w czubie. Trzeba się ich bać. Pytanie, czy ekipa Old Boys Poland bez Zibiego wciąż będzie taka mocna? Bo jednak to jest czołowa twarz tego teamu. Broni na bramce, robi naprawdę parady i dzięki swojej grze wskoczył w karty naszych gdzieś tam legend mistrzów z UK. Przypomnijmy również, że Zibi jest również złotym medalistą, jeśli chodzi o Majorkę. Zdobył ją w tym roku z mistrzami UK Over 55, a my wróćmy już na boisko na mecz Zibi Old Boys Poland kontra Legendy Mistrzostw UK. A więc lecimy. Pierwsza połowa 0-0. Patryk, jak oceniasz tą pierwszą połowę?
No powiem szczerze, że statycznie, aczkolwiek tutaj Old Boys na pewno nie pokazują, że boją się legend, tylko właśnie wręcz przeciwnie, tutaj idą za ciosem, przeszkadzają im cały czas i próbują.
Patryk, mogę jeszcze ci tak chwileczkę przerwać? Wiesz, co mnie zaskoczyło?
No.
Że oni wyszli całkowicie inną szóstką.
Ale co, oj, tutaj akcja idzie.
I teraz Łukasz Budziński!
Łukasz Budziński.
Strzał, proszę! Brawo Zibi! Brawo Zibi! I właśnie takiego Zibiego zapamiętamy. Co on dzisiaj broni?
Dokładnie i wracając do tematu, no Old Boys Poland, powiem Ci, że zaskakuje. Zaskoczyło już w ostatniej edycji Over 35 i dzisiaj na boisku też pokazuje, że nawet z, powiedzmy, z MVP każdego zespołu potrafią sobie też poradzić i gdzieś tam stawiają im przeszkody na drodze, nie?
Dokładnie, dokładnie, ale też dodajemy, że ekipa Old Boys Poland to nie tylko jest piłka nożna, to są przyjaciele, to są chłopaki, często widzimy, jak razem spędzają czas, czy to są imprezy, czy to są akcje charytatywne, współpracują z fundacją związaną z dziećmi z autyzmem. Naprawdę wielkie serducho, nie tylko na boisku, ale i poza, tak? Jest to naprawdę grupa fajnych kumpli, większość z nich jest z mieszkańcami Londynu, ale robią show i to jest fajne i będziemy na pewno miło wspominać nie tylko Zibiego, ale również ekipę, ale ekipę będziemy mieli możliwość oglądać wciąż tutaj u nas na turniejach. Wiemy, że większość z nich dzisiaj jest również na Intercup w Londynie, a więc tutaj przyjechały koty, ale jeszcze dużo kotów jest w Londynie. I Milan Radecki przy piłce. Fajnie, że wrócił na boisko, czyli już gdzieś ten uraz nogi przeszedł w zapomnienie, a może to adrenalina, nie wiem.
Dominik Bajon.
Dominik Bajon.
Ale tam był strzał na bramkę.
Ależ interwencja. To była wrzutka, to była wrzutka.
Tylko kogo?
Ale jak się go zapytasz, to powie, że strzelał, albo na odwrót.
Tylko kogo? Dokładnie, dokładnie. Ja ci powiem, 20 lat wstecz, gdybyśmy cofnęli czas, to myśleli, że Zibi by poleciał do Wrocławia z chłopakami na Puchar Polski.
Powiem ci, że przy naszym obecnym selekcjonerze wszystko jest możliwe i <laughs> nie śmiem wątpić, że decyzja byłaby inna, bo naprawdę Zibi pokazuje
Kontra! Kontra! 2 na 1! Wywrócił się! Czy dojdzie do piłki?
karny. <laughs>
Panie sędzio, tam był karny!
Tutaj widzowie krzyczą, panie sędzio, tam był karny. Pierwszy karny strzelam. <laughs> No, powiem ci, że jeżeli by był tak...
Patrz, idzie kontra. Co zrobią? Ale kiwnął! Ale gubią się z piłką non stop. Dlaczego tak? Mogliście już mieć 2-0. To jest
Mogli na spokojnie już prowadzić. Tutaj Michał Ukojko.
mocniejsza szóstka, co?
Michał Ukojko, co zrobi, co zrobi?
Michał Kojko. Patrz, przekładeczka, to jest...
A, jednak uspokoił grę. No i oddał chłopakom chyba, żeby po prostu wlecieli.
Patrz.
O, właśnie.
Jest faul, jest faul, panowie, piąteczka zbijamy, bo to jest mecz przyjacielski, wy tak gracie i fajnie się bawicie, mi się to jak najbardziej podoba. A więc co, żegnamy, możemy żegnać co turniej jakiegoś zawodnika, co? Tylko żebyśmy... A więc nie zjeżdżajcie do Polski, bo nam się nie chce organizować takich meczy, bo to jest jednak czasochłonne.
Nie wiem, czy Szymon byłby zadowolony z takiego obrotu spraw.
Ale...
Oj, tutaj błąd, błąd, niedogadanie się dwóch bramkarzy w sumie, Rafała Lula i Skwary, więc...
Co? <laughs> Rzut karny. Rzut karny. Rzut karny. Ja pamiętam rzut wolny.
Nie, rzut wolny.
Ja pamiętam te mecze, nie wiem, czy ty pamiętasz, bo jesteś troszeczkę młodszy, jak wy na TVN-ie grali skoczkowie kontra reporterzy TVN-u i nie pamiętasz, ja pamiętam tą grę Adama Małysza, Jana Honena,
O Jezu, nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie. Chyba Husarsów.
Husejko chciałem powiedzieć, ale chodziło mi o Hautamekiego. Naprawdę to było fajne, a dzisiaj mogliśmy zrobić takie delikatne demo kopiuj wklej i to jest też fajne.
No, powiem ci, że jestem ciekawy, jak tutaj sobie właśnie teraz Old Boys Poland poradzi.
Niech strzelą, niech strzelą!
Czy dołożą tą cegiełkę dla Zibiego i właśnie w taki sposób zakończą i pożegnają go, czy...
Przy piłce numer 24 Kamiński nie ma.
No, powiem ci, że jest tutaj naprawdę wyrównany futbol. <laughs>
Ja ci powiem, że ta szóstka jest mocniejsza, bo już widać te akcje, są pierwsze strzały na bramkę, a w pierwszej połowie tego tak nie było widać, jeżeli chodzi o Old Boys Poland.
Ohohoho. Zamach na kamerzystę. To chyba musisz jednak opłacić tą fakturę, bo tutaj chłopaki zdecydowanie chcą chyba zapłaty.
Old Boys Poland przy piłce, rozegranie, czy będzie próba strzału i teraz uderz, uderz, uderz! I niestety przecięcie, ale o Jezu, nie odstawia nogi! I Łukasz Skwara, uderz, uderz jeszcze raz, ale blisko! Nie, dużo brakło.
<laughs> Dzisiaj nasz reporter, redaktor Łysy normalnie jest w niezastąpionym wręcz humorze.
Wariacie, trzeci Red Bull.
Ewidentnie można to stwierdzić po...
Kwitnie.
<laughs> Także przenosimy się do meczu, nie gadamy na temat kamerzystów, nie gadamy na temat, <laughs> tak, nie gadamy na tematy prywatne, a wręcz zaczynamy od bramki, szybkie podanie tutaj do Kiera.
Prywaty. Aj.
Aj, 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 aj.
I zaczynamy od autu ekipa. Nie, kończymy mecz. Co robimy? A szpaler, zapraszamy na szpaler pożegnalny 0-0, 0-0 i szpaler pożegnalny dla Zibiego.
Koniec meczu?
Gdzie jest Zibi? Brawo Zibi, brawo, brawo, brawo. Zapraszamy wszystkich, co chcą pożegnać Zibiego. Yeah. Oh yeah. Brawo, super. Aj, powiem wam, łezka się kręci, nie? Ja to lubię takie momenty. I kurczę, żegnamy kolejnego fajnego gościa. Nie ukrywajmy tego, tak? Życzymy mu w Polsce szczęścia, żeby jego życie było takie, jak chce. Jest naprawdę fajny gościu, wspaniały człowiek. I dziękujemy. Dziękujemy. Myślę, że złapiemy Zibiego, co? Na chwileczkę, żeby z nim porozmawiać, bo no szkoda by było tego nie zrobić. Kurde.
Ale to może później w międzyczasie, na spokojnie, pewnie, że tak.
Tak? Nie łapiemy go od razu po meczu?
Tutaj zakończmy to i będziemy kontynuować po prostu później.
No, oczywiście, że można.
Także wynik między legendami a Old Boys Poland 0-0. Pożegnaliśmy właśnie teraz Zibiego, ale będziemy mieć jeszcze okazję złapać go.
Dokładnie, a my jako ambasada, jako Mistrzostwa UK i wszystko, dziękujemy Ci, Zibi, za te wszystkie lata, które z nami byłeś. Będzie nam przykro, że już z nami tu nie macie, ale tak wspomniałem wcześniej, życzymy Ci powodzenia w Polsce. Życzymy Ci tego, żebyś był szczęśliwy, zawsze uśmiechnięty i 100 lat, 100 lat, 100 lat, mimo że to nie są Twoje urodziny. Dziękuję. Michał, chciałbyś jeszcze coś dodać, skomentować?
To właśnie po to się przyjeżdża do Daventry. Piękne chwile, piękny czas. Każdego nas to kiedyś w życiu czeka. Także róbmy w życiu wszystko, żeby mieć takich przyjaciół jak pan Zibi. Au.
To miał być mecz towarzyski, a mi prawie nogę złamali. <laughs> Ja nie wiem, ale dobry mecz, Zibi top, jest git.
Dobra rozgrzewka.
Fajny, fajny mecz, fajne pożegnanie, oby więcej takich.
Dzięki. A tu za mną byli <laughs> Chodź. A za mną byli redaktorzy Milan Radecki, Michał Husejko, wszystko ambasada i za kamerą kto?
Patryk Turlinski, Mr. Gruby w Akcji, hello.
<laughs> Yes, mate. Dzięki jeszcze raz.